Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam kolejną konserwę rzemieślniczą, danie restauracyjne, podudzie w sosie mango z jalapeno lub ewentualnie rozszerzony tytuł podudzie z kurczaka w sosie mango z papryczką jalapeno i suszonymi pomidorami. Jaką nazwę kto woli. Marka Kogoot. Producentem tego jest firma DID. Jeśli chodzi o skład, mamy bardzo dobry, bo tylko podudzie z kurczaka, mango, mleczko kokosowe, sól, papryka, jalapeno, suszone pomidory, trawa cytrynowa, świeża mięta, świeża bazylia, świeża papryka chili, cukier, sól, liście kafiru, świeża kolendra. No i to tyle. No, świeże to raczej chyba było, zanim to zapuszkowali, no ale tak to tutaj opisali. Żadnych konserwantów, żadnych dziwnych składników. Dla mnie skład bardzo dobry. Nie podali tutaj ilość konkretną, procentową, ile tego mięsa jest, no ale zapewne jest minimum 50% lub nawet więcej. To się zaraz okaże, bo w jednych konserwach jest 70%, w innych 50%. Różnie to bywa. Porcja 300-gramowa, więc jest w porządku. Kaloryczność tego to 513 kilokalorii, więc też jak najbardziej w porządku. Lubię takie porcje do jedzenia, które mają w okolicach 500, więc tu jest wszystko w porządku. Można to zjeść w takiej formie, jak tutaj jest, lub ewentualnie z jakimś dodatkiem, jak tam kto woli. Moim dodatkiem będzie ryż akurat. No i mamy tu wszystko to opisane. Czy to będzie dobre, za chwileczkę się okaże. No, standardowy dwuletni termin przydatności. Wiadomo, może sobie to poleżeć dłużej. W końcu to konserwa sterylizowana. I teraz to jakoś rozpakować. Puszka łatwo otwieralna. Tu mamy też oznaczenie chyba jakieś tam. No, już danie widzę przybrało kolor mango.
Tak to wygląda jeszcze w wersji niepodgrzanej. No mamy tu trzy wielkie kawały mięsa. Ja troszeczkę je rozdrobnię, lepiej się podgrzeje. Nie muszą być takie wielkie kawały. No ale widać, że to jest mięso w całości, nie jakaś mielonka czy coś w tym rodzaju. No sądzę, że raczej mięsa tu nie jest więcej niż 50% całości, reszta to sos i przyprawy. No i tak chyba będzie lepiej, jeśli chodzi o podgrzewanie. Kilka minutek podgrzewania i jeszcze przed końcem sobie dorzucę trochę ryżu. Tak wygląda danie po podgrzaniu. Mogłem zabrać nieco więcej ryżu, bo jest to danie troszeczkę, powiedziałbym, wodniste. No mięso na pewno stanowi nie więcej niż 50% tej puszki. Reszta właśnie to taki sosik. No bo te dodatkowe składniki to też ich nie jest zbyt dużo. Mamy tu taki jeden wielki kawał pomidora. Bardzo dobrego. Jeśli chodzi o sosik, no czuć słodkość. Nie czuć za bardzo pikantności. Może jakaś taka odrobina. Bardziej taki, powiedziałbym, kokosowo-mangowy posmak. I bardziej danie wchodzi tak w słodkie klimaty niż w ostre. No sądziłem, że to będzie bardziej ostrzejsze. Te papryczki gdzieś tutaj są, bo widziałem takie kawałeczki zielone. Więc jakaś papryka tu jest, ale też nie jest zbyt dużo. Może natrafi, jak się troszeczkę na tą papryczkę, to jest troszeczkę coś ostrzejszego. Tu też natrafiłem na trawę cytrynową. Taki bardzo fajny, przyjemny posmak cytrynowy. Bardzo fajne. Mięsko.
Bardzo mięciutkie, dobre, nasączone wszystkimi tymi smakami. Bardzo fajnie to smakuje. No troszeczkę więcej tu według mnie ryżu trzeba dodać. Bez ryżu to danie to troszeczkę powiedziałbym kiepsko. Sam ten duża ilość sosu i mięso to tak nie za bardzo. Zdecydowanie trzeba tutaj dodać ryżu i nawet więcej niż ja tutaj dodałem, czyli w moim przypadku to tu było około 50 gramów w wersji suchej. No i trzeba dodać tutaj zdecydowanie więcej. No chyba że ktoś lubi tak mocno wodniste danie. Ale posmak takiego mango bardzo fajnie jest tutaj wyczuwalny. No jako że sądziłem, że to będzie bardziej ostrzejsze, no to tą ostrość muszę tutaj dodać. Więc dodam sobie chili, pomimo że tu chili niby też jest, a wcale tego tak nie czuć. Trochę się wtedy przełamie ta słodycz, ale ta słodycz nie jest też taka jakaś mocna, czy coś w tym rodzaju. No ale jest wyczuwalna. No, w końcu mango jest słodkie. No i teraz już jest zdecydowanie lepiej. Jest ostrość i jest słodycz. No i w takiej formie danie jak najbardziej jest w porządku. Czyli trzeba doprawić, o ile ktoś lubi oczywiście ostre, to dodać chili. Jak ktoś nie lubi, to zje spokojnie w takiej formie, jak przygotował producent. No tyle, że danie będzie bardziej słodsze. No ale przynajmniej mięso bardzo dobre, a reszta przypraw też ok. Mogli tej papryczki dodać zdecydowanie więcej, może wtedy byłby nieco lepszy posmak, bardziej ostrzejszy. Ale w takiej formie danie, powiedziałbym, nie jest może jakieś rewelacyjne, ale da się spokojnie to zjeść. Ale z dodatkiem ryżu. Bez ryżu to raczej kiepsko by było. No i trochę większą ilość niż ja dodałem. Takie, powiedziałbym, orientalne smaki. Ja takie danie jak najbardziej polecam. Jak ktoś chce spróbować, oczywiście z dodatkiem ryżu i ewentualnie chili, jak ktoś woli na bardziej ostro. Bo tak jak bez tego chili będzie bardziej na słodko. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.